Ej, patrz, tak.
Zuzia, popatrz jak.
Zuzia. No, trzeba troszeczkę się wysilić.
Proszę, jak pięknie.
Super, Kacper, no.
Teraz
Nie mogę, bo jest za malutki coś.
No, ale
To
co ty masz?
zobacz, no ja jestem większy od ciebie, ja trafiam.
Ćwiczą, rozgrzewają się przed tenisem.
Super, Kacper, no.
No dawaj, dawaj, Zuzia.
No i w drugą stronę.
Kolanka wyżej. Wyżej kolanka. Cyk, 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 cyk.
O tak, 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 ale nie długie.
Wyżej.
Do góry nóżki podnoś.
Zuzia, nie pisz. Tylko do góry kolanka. Cyk, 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 cyk.
Tak, tak, tak.
O, brawo.
Super. No dobra, uwaga. Kolejne ćwiczenie. Teraz nóżki do tyłu, Kacper, patrz. Teraz tak.
Po pupie się kopiemy. Tak?
Okej.
Okej. Pięknie.
Super, no, Kacper. Kacper!
Nagrywam, nagrywam.
Kacperek teraz. Cyk, cyk, po pupie się kop.
No ale co to było, Kacper?
Kacperek.
No dawaj, pamiętasz jak?
Cyk, po pupie się kop.
Trzeba się rozgrzać. No.
Tak, no teraz Kacperek.
No, z tyłu nóżki, no.
Kacperku.
Dawaj, no.
O, jak pięknie, brawo, brawo.
Super! No.
Ślicznie.
Dobra. Ja mam połóżmy.
Zuzia, podejdź tam do Kacperka. Zuzia.
Dobra, ustawcie się tam w rządku. Gęsiego, no. I teraz slalomem.
O, nie, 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 bo musisz jej pokazać, bo ona słowa nie rozumie.
Slalomem. Wiesz, jak się biega slalomem? Okej. Z powrotem, no.
O, jak pięknie, Kacperek, brawo.
Super, dawaj, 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 Kacper.
I poczekaj na Kacperka.
No.
Tak, jeszcze.
I jeszcze raz. Dobra. Kacper bardziej trochę w prawo. Tutaj, w tą stronę. Dobra. Na początku sobie gram. Wiesz, jak się odbija piłkę? Chodź tutaj na chwilę bliżej. Weź sobie rakietkę, złap. Tutaj przy samym dole. No, nisko, o. Dobra. No, Kacper na swoje miejsce tam. No, uwaga.
Musisz odbić na drugą stronę. Michałowi z powrotem.
Tu do mnie, okej? Dobra, Kasper, na razie do Zuzi, tak? Uwaga. Super. No. Poczekaj, Kasper. Jeszcze raz. No. Ja ci powiem, kiedy masz odbić. Uwaga. Teraz, no, za szybko. No, uwaga. No, Kasper, dobra. Teraz Zuzia. Uff. No, dobra. Teraz. No to zaraz. No, uwaga.
Do góry i rzut. Do góry i rzut.
Ej!
Tam nie, Kasper. Nie w tą stronę, tam.
Będziecie motyle łapać.
To jest twój znacznik, okej? Się ustawiasz.
Powiedz jej, kto to znaczy, bo ona nie rozumie słów, wiesz?
Dobra. Stoisz tutaj, okej? Czekasz, aż ci powiem. Kasper?
Albo mów po angielsku, analfabet.
No tutaj, Kasper. Tutaj stoisz, okej? Czekasz. No bo ja ci powiem, kiedy masz zagrać. I teraz ja. Dobra, teraz tak.
Poczekaj, Zuzia, to ci.
Ja mówię jednej osobie, która będzie grała. Tutaj Kasper. Ja wam podaję piłki, a wy łapiecie te piłki, odbiegacie i robicie tutaj slalom. To pierwsze ćwiczenie, to drugie ćwiczenie, jakie robiłeś, pamiętasz?
A ja
Znowu. Zrozumiałeś, Kasper, co robimy?
Biegiem.
I biegiem tutaj i znowu, ok? Dobra. Uwaga. Pamiętaj, ty biegniesz w tamtą stronę i tak, ok? No.
Łap.
Przygotuj się.
Łap, łap,
Łap piłeczkę.
Ale
łap piłkę.
O, i teraz biegnij.
biegiem, no. Raz.
Nie ty, teraz.
Kacper.
Raz.
Kacper! Łap piłeczkę.
No biegnie, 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 biegnie. No chodź tu, Kacper. Twoja kolej teraz.
Rzuć sobie do siatki i biegnij slalom.
No Kacper. Chodź tutaj. No. Ja ci piłkę łapią. Ło! Dobra. Slalomem, Kacper. Tak jak biegłeś, no.
Zuzia, ty czekaj.
Uwaga. Ale biegnij, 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 biegnij. Super, Kacper.
Brawo! I biegnij slalom.
Slalom biegniesz.
Co jest?
No.
Teraz Kacperek.
Teraz Kacper, no. Uwaga, Kacper. Ło!
Ale zrobiłem
No, weź sobie te dwie piłki.
Ale zrobiłeś siat, tak.
No, włóż do swojej siatki, no.
Daj Kacper siatkę.
No. No, dobra, i teraz ty, Zuzia, no.
Zuzia.
Kacper, a ty biegniesz już?
Slalom.
No. Ło.
No, bierz, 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 łap, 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 łap. I slalom.
No i teraz Kacper podbiegasz już. No. Ło, ale Kacper nie rzuca mi się na ziemi, bo brudzi w ogóle.
Kacperkowi.
No i teraz ty, Zuzia, no uwaga.
Teraz Zuzia. Uwaga, Zuzia.
A ty, Kacper, biegniesz.
Goń, goń za tym, Zuzia, goń!
Biegnij, na co czekasz?
Ej, ale ty to masz, Zuzia, ty to masz w siateczkę złapać, a nie ręką do siatki.
No, Kacper. No, uwaga, Kacper.
Teraz Zuzia. Teraz Zuzia slalom.
No, Zuzia, slalom. O, Kacper, dobra, mniejsza z tymi piłkami, no. Kacper. Tutaj, za tobą. No, teraz pozbieraj te wszystkie piłeczki. No, uwaga, Zuzia. Super, no i slalom.
No to chodzi. No i teraz. Tak, no to może tutaj daj.
No, teraz rzuć tutaj do mnie. I do góry. Kto złapie najwięcej, ten wygrywa, ok?
Okej.
Uwaga.
Brawo!
No, Kacper.
Jeszcze, jeszcze! Zuziu, póki piłeczka skacze, to ją łap. Do siateczki.
No, wyżej.
O, uważaj, następna.
Kacper. Z ziemi zbieraj.
Łap się pięknie.
Super. O!
Zaraz. O, super, Kacper. No, jeszcze jedna, uwaga. No, jeszcze dwie. A, jedna, dobra, uwaga. O, no to liczymy, co?
Czekaj, Zuzia.
No. Raz, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No, Kacper, ale trochę siły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ja wygrałam! Ja chyba złapałam dużo.
No i tu też dużo złapałeś, Kacper. Dobra, pozbieracie te... No i wy macie dobiec... A dobra, wiem. No wiesz. Stawcie się na linii. No Kacper, piłkę do mnie. Ale nie łapiemy tych piłek, musisz ich unikać, tak. No, super. No, ustaw się tam na linii. I nie biegamy tak dookoła, tylko biegamy cały czas po tej samej linii, ok?
Do czerwonego i żółtego znaczy.
No. Dobra, czyli zatrzymujecie się na czerwonych pałkach, ok? No, uwaga, start. No, Kacper, ustaw się. No, uwaga, start. O, widziałem, że się dotknęło. Ale Zuzia! No, czekała, spadło.
No.
I mówię start, to biegniecie, ok? Nie zatrzymujecie się. No, Kacper, na drugą stronę.
Tu, Kacperku, chodź na to czerwone stanowisko. Tu, gdzie jest Zuzia.
Tu gdzie jest Zuzia, Kacper?
Kacperek.
Na drugą stronę, no.
Na drugą stronę.
No, uwaga. I koło siebie stańcie.
Do biegu.
No, do biegu, gotowi, start! Tu, no. Bliżej, trochę bliżej. No i teraz tak. Użyjcie rakietkę, Kacper, no, tutaj trzymaj. Złap tu, puść tutaj rączkę. Złap tutaj, ok.
Zobacz.
Chronisz swoją twarz, ok? Odbijasz piłkę tak.
Tak. Na wysokość swojej twarzy złap tak rakietkę.
Ok? Ale podejdź tutaj bliżej, nie odchodź do tyłu.
Nie, nie tą drugą rączką trzymaj inaczej.
No, okej. Nie. No.
O, tak jak miałaś przed chwilą. No tak, tylko na samym końcu tutaj.
Tu niżej.
Tu, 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 jeszcze nie. Poczekaj. Mały palec musi być tutaj na samym końcu, ale nie może wychodzić za. Widzisz? Jeszcze troszeczkę. O.
Równiutko z tym.
No, ten paluszek jeszcze trochę.
Przesuń troszkę.
O, dobra. No i teraz tak, pracujemy na nóżkach, no. Uwaga, Kacper, pierwsza piłka, chronimy twarz, uwaga, no. Wow, no. Super. No, na nóżkach pracujemy. Super. No. No, uwaga, na nóżkach pracujemy. Hop. No, na nóżkach pracujemy. Wow, za szybko. No, na nóżkach pracujemy.
Musisz poczekać.
Hop, super, Kacper, no, na nóżkach pracujemy.
No. Kacperek. Brawo!
No, ale za szybko, poczekaj.
Musisz poczekać chwileczkę.
Poczekaj, aż piłka będzie na wysokości rakiety, no. No. Super. No Kacper, ale złap rakietkę dobrze. Nie, z drugiej strony. O, super. I na samym końcu. Kacper, na samym końcu rakietki. Tutaj, jeszcze troszeczkę.
Prawa rączka, w drugą stronę, Tu, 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 tu.
W drugą stronę, no, no.
O, tak.
O, super. No i podejdź trochę bliżej. Pod samą siatkę podejdź, no. Uwaga, Kacper. No, pracujemy, uwaga. Ła, za szybko!
Tak, żebyś odbiła, Zuzia.
Super.
Dobrze.
Ła! Super. Super, Kacper. Super. No. Ła!
Na paluszkach tylko, Zuziu.
Bliżej, Kacper, trochę podejdź.
Brawo!
Jeszcze gramy, tylko jeszcze gramy.
No to zaraz, no. Ale złap rakietkę, Kacper. No, super. No, na nóżkach. Super. No, ostatnie trzy, no. Raz. Dwa.
Pięknie, Kacperek.
Super. I, no, ale rączka.
Zuzia, trzymaj.
Trzy. Super. Dobra, zbieraj. Ła, troszeczkę poczekaj, okej? No. Ła.
Co, Gosiu?
Poczekaj, Zuzia.
Picie przyniosłam dla tych naszych sportowców. Piją coś? Panie trenerze, przerwę poprosimy o picie.
No to zaraz nie będę tak. No.
Bokiem miałaś, Zuzia, stanąć.
Kasper, poczekaj trochę.
Zuza. Zuza, bokiem miałaś stanąć.
No.
Pięknie.
No, poczekaj, Kasperku, jak tylko będzie na wysokości rakiety. Uwaga. Teraz.
Ja!
Pięknie!
Bomba!
On się super cieszy.
No, Zuzia!
Dobrze.
No, poczekaj, Kasper, uwaga.
Miałaś bokiem stanąć, dziecko.
Teraz.
O, tak miałaś stanąć, tam buzią.
Wow! O, no.
Brawo.
Super, no. Czekaj, Kasper.
Kacperek.
Boczkiem się ustaw. No, boczkiem. Nie, w drugą stronę.
W drugą stronę. Tak jak Zuzia, popatrz jak Zuzia. O tak.
O, super, no. Uwaga. I teraz. O!
Ach, mało brakowało. <laughs> Ale jak się cieszy, to jest cała babcia.
Ale praca nóg. Ale praca nóg normalnie.
Tak.
To jest miny normalnie, nie do porąbania jest.
No, uwaga, Kasper. Wow!
O, paniu!
Brawo! Zuzia.
No. Wow, super.
Widziałem?
O!
No Zuzia, ty co?
Szybko. No.
To, za to Kacper podskakuje, jak piłeczka.
Przyszła tenisistka.
No. Bo uważaj na Kacpra, żebyś go nie uderzyła, dziecko.
Brawo! Dobrze, dobrze.
Kacperku, odsuń się od Zuzi troszkę.